Teraz dopiero usłyszałem, co powiedziałeś. Za późno dotarło. Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiaj odcinek, na który wszyscy czekali prawdopodobnie yy, odkąd od, założyłem ten kanał w ogóle. Księga Dżungli powstała z taką myślą, że kiedyś, kiedyś będziemy robić takie rzeczy, jakie robimy dzisiaj. Ten piękny, różowy hak będzie symbolem e, jadowitości, symbolem niebezpieczeństwa. I opowiemy sobie dokładnie, o co chodzi z, z takimi wężykami jak na przykład Trimeresurus insularis, czyli właśnie ten piękny, niebieski, e, błękitny, aksamitny, przepiękny wężyk, o którym marzy nie jedna osoba. Jeżeli marzysz o takim, napisz koniecznie w komentarzu, bo jestem ciekawy, czy wy tak samo jak ja kiedyś mieliście pierdolca na punkcie tego węża. Dzisiaj akurat nie będziemy za dużo się z nim bawić, bo będziemy robić coś innego. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wystroimy mu terrarium, bo to terrarium jest, powiedzmy, yy, troszkę tak zrobione roboczo, a będzie dzisiaj torpedowe. Mam tutaj full pojemnik z y, różnymi rzeczami. Mamy grube gałęzie, mamy żywe rośliny, keramzyt. Mamy tutaj wszystko, y, czego potrzebujemy, aby to terrarium nabrało drugiego, nowego, pięknego, wiecznego życia. Czy wieczne? Nie wiem, bo wiecie jak to ja z roślinkami, ale spróbujemy i podejmiemy się tego. Na początku przełożymy sobie e, tą oto piękną ślicznotkę, czyli właśnie Trimeresurus insularis do pojemnika, aby była po prostu zabezpieczona. Jesteśmy teraz w moim Venom Roomie, więc tak naprawdę ten wąż tego pomieszczenia nie może opuścić, ale to terrarium przeniesiemy, aby wygodniej było zrobić w nim wszystko, co jest konieczne. Kochani, warto wam powiedzieć, że są to węże, e, których obsługa... Kurczę, bo teraz będzie pytanie, czy jest łatwa, czy trudna. Nie da się tak jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, bo to jest dość mały wąż, yy, więc obsługa go na haku bywa trudna, ponieważ bardzo często wspina się w stronę naszej dłoni. Gdyby był większy, miałby większe zasięgi. To są węże, które są bardzo szybkie, to są żmije nadrzewne. Trzeba naprawdę zachować wszelkie środki ostrożności. Yy, nie lekceważymy. O, widzicie? Już się wychyla tutaj. Cześć piękna. Cześć, nie denerwuj się. W ogóle swoją drogą wyliniała wczoraj. I jeszcze możemy dostrzec wylinkę na jej karku. Nie wiem, czy to widzicie. Najlepszym rozwiązaniem będzie wrzucić ją do pojemnika z wodą, aby troszeczkę jej to rozmiękło, wtedy bardzo szybko zrzuci. Spójrzcie. Wow! No nie powiecie mi, że to nie jest przepiękny wąż. Ja cię kręcę. Patrzcie to. Patrzcie, patrzcie.
No, księżnicza, jesteś przepiękna. Mam nadzieję, że kurde fokus się jakoś jako tako łapie na niej. Ja. Wiem, za ten content będziecie mnie kochać, ale ja was również, bo jak wiecie, całe życie o tym marzyłem, żeby nagrywać właśnie coś takiego. Swoją drogą, jeżeli wytrzymacie, to na samym od- końcu odcinka, może na samym, może gdzieś bardziej w środku, nie mogę wam powiedzieć, bo nie poczekacie, zrobimy sobie karmienie tej lali, bo już wiem, dlaczego ostatnio nie chciała zjeść. Otóż właśnie chodzi o tą wylinkę. No to co? Nie przedłużajmy, widzicie jaka jest piękna. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wam się podoba, czy nie. No i lecimy z wystrojem. Albo nie. Wróć. E, jeszcze jedna rzecz, która jest dość istotna. Takie węże, jak widzicie, e, jak chodzi o trimki, bardzo często zaplątują się na haku i dlatego taka jakby obsługa wydaje się banalnie prosta. Niestety, kiedy jest on rozdrażniony, potrafi zeskakiwać z haka, bardzo ciężko jest go okiełznać, dlatego że tak jak zwykle do obsługi węży używamy ręki i haka, tak w tym wypadku ręka nie jest najlepszym rozwiązaniem. I nawet nie chodzi dokładnie o to, że jest to wąż jadowity, a chodzi bardziej o to, że jest to wąż y, takiego rozmiaru, że naprawdę ciężko byłoby go złapać za ogon, a drugą część trzymać hakiem, bo jest za krótki. I po prostu byłoby to znacznie niebezpieczne, bo ta ręka wciąż jest niedaleko głowy. Ale jazda, no kurwa, nie mogę w to uwierzyć. Przepraszam, że przeklinam, miałem to ograniczyć, ale e, myślę, że każdy to zrozumie w tym momencie. Patrzcie to. Dobra, jest bardzo grzeczna, więc póki co wykorzystajmy ten moment. Schowamy ją do pojemnika, troszeczkę rozmiękniemy, przez ten czas zrobimy jej piękne terraryjko, w którym się odnajdzie perfekcyjnie. No, wy też tutaj? Jezu, jak mnie zaskoczyliście, ile was jest? Wow, no z trzysta osób, jak nic. Tak wygląda to terrarium, jeszcze tutaj jest, o patrzcie. Pachnie jadusem. Wylinka Insularisa. Y, oczywiście jest nam niepotrzebna, ale fajnie, bo wyliniała pierwszy raz u nas. Bardzo jest mi miło, że to zrobiła. Tutaj były takie robocze, mówiłem, liany i takie tam różne pierdółki. Natomiast jak chodzi o wystrój dla trimów, to nie zda zupełnie egzaminu. To są węże, które są nadrzewne, ale one potrzebują takiej dość sporej, większej przestrzeni, żeby móc się wyłożyć i tam wygodnie sobie spędzać czas. Stąd zwiększymy nieco kaliber na taką oto bazukę.
O, daddy.
Miało być tak cichaczem, że niby to nie jest wcale jakieś chore. Myślę, że wkręcimy sobie to jakoś... Ee, o, chociaż o ta strona jest fajniejsza, co? Czyli zrobimy tak, wkręcimy sobie tu, tutaj y, musimy skrócić dotąd. Ja oczywiście, żeby skrócić, y, posiadam pewien sprzęt. Oczywiście jak chodzi o B H P czy coś, to nie wzorujcie się na tym, jak ja to robię. Mierzymy oczywiście tak, Bóg dał nam oczy, żeby mierzyć na oko, a więc <laughs> zróbmy to. To będzie gdzieś tutaj. Mamy, mamy coś takiego. O, opiera się na jednej półeczce. Teraz to wygląda. Ok, te roślinki, które są tu w środku, powiem tak, zostawię, ale nie wierzę w powodzenie tej misji. Powiem szczerze, może nie wiecie, ale florystą nie jestem, ale jak tak patrzę na te rośliny, <laughs> wyglądają jak dzień przed śmiercią albo dzień po śmierci, tylko nie umiem tego zdiagnozować.
Ja myślę, że może bardziej na ukos. E, w sensie stałaby na ziemi w jakiś sposób, nie? Może niepotrzebnie docinaliśmy. Moim zdaniem zajebiście.
Prawda? <laughs> Dokładnie, myślę to samo. Gitara, mamy jeszcze takie mniejsze gałązki, które możemy śmiało, właśnie tak jak Michaelo chciał. O, o taki pion rzucić, to spoko będzie, nie? To będzie fajnie wyglądać.
No, myślę, że myślę, że w porządku.
O panie! To lepiej, lepiej nie będzie, no. No bo już uciąłem, nie? <laughs> Może sprzęt się nie zgadza, ale... To nie o to chodzi. To jest natura, tu nic nie jest równe, pamiętajmy o tym. Moi drodzy, napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie. Może ja mam jakiś dziwny gust, ale mi się wydaje, że właśnie, że właśnie tak będzie w porządku. Dobra, mamy coś takiego, tylko słuchajcie, yy, dowiedziałem się, a propos moich powiązań z florystyką, że nie można tego odczepić z tego kijka, bo to wrosło. I jak ja tak patrzę sobie, muszę znaleźć miejsce, czy to faktycznie no wrosło jak nic. Szkoda! Ale to nic, bo mamy coś jeszcze. Mamy jeszcze taką roślinkę. Ale dowiedziałem się, iż lepiej e, jej nie przesadzać. W takim sensie, że lepiej e, nie wywalać jej z, z doniczki. Dobra, zacznijmy sobie od początku w ogóle. To i tak musimy wyjąć. E, to również musimy wyjąć. Ja chciałem, <laughs> chciałem powiedzieć coś, co było totalnie bez sensu. Miałem to wyjmować i mówię, nie, korzenie są ok, ale nie mam bladego pojęcia, czy są ok. Pewnie nie. Dobra, mamy tutaj torf, który musimy totalnie usunąć. Dlatego, że najpierw Dobra, nie będę lokował produktu. Najpierw wrzucamy keramzyt, później przykrywamy go siateczką i na to dopiero leci torf. Dzięki temu yy, ta wilgotność przy tym keramzycie będzie się trzymać dużo, dużo lepiej i od dołu będzie po prostu nasiąkać ta wilgotność. Torf usunięty, na dno wrzucamy keramzyt, musimy go sobie rozprowadzić i teraz mamy taką sobie siateczkę. Agrowłóknina do ściółkowania. To jest właśnie to. Potrzebujemy takiego sprzętu jak nożyczki i dotniemy sobie po prostu tyle, ile potrzebujemy. Agrowłóknina do ściółkowania. No fajnie było, żeby ona jednak tak yy, no nie miała takich nadmiarów, żeby ona tak dobrze leżała. Keramzyt jest oddzielony od torfu, który właśnie zaraz na to wrzucimy, a wilgotność gdzieś tam w tym keramzycie, przez to, że to są takie kuleczki, nie? To tam jest po prostu woda i cały czas ta wilgoć przechodzi do torfu, bo ta siatka. Widzisz, widzisz, widzisz? Ten system świetnie się sprawdza u wszystkich zwierzaków, które potrzebują wysokiej wilgotności.
Po prostu utrzymuję tą wilgotność, nie przepuszczę jako tako.
Tak, dokładnie tak. Magazynuje i... i jest. O tak, podejdź bliżej, pokaż ludziom, patrz. O właśnie tak. No, troszkę tą siateczkę trzeba schować. Mhm.
Ojojoj.
Właśnie tak. To miało być fajne ujęcie. Czas na roślinki. Użyjemy sobie takiej oto roślinki. Nie pytajcie mnie co to, jakiś epi, filodendron, nie mam pojęcia. Ale otrzymałem informację, że powinien to znieść. Ten krzaczek. Okej, no i już, już, już coś tutaj się tworzy, tak? Właśnie tak. Jedną roślinkę mamy, ona będzie w takim, no uważam, że to będzie takie właśnie spoko miejsce. Jeszcze miejmy nadzieję, że ona zacznie się rozrastać i ona przejdzie gdzieś tutaj. Eee, żarówkę zdecydowanie bym puścił tam, żeby tutaj robiło hotspota. Jakoś w ten sposób. Co myślisz?
Zajebiście.
Fantastycznie, co?
Nie, spoko. A faktycznie, jak mam być naprawdę szczery tym razem, <laughs> e, to tak, nie, spoko. Wygląda lepiej niż pokazałeś za pierwszym razem.
Okej. Dobra. Okej, teraz potrzebujemy wkrętarki, potrzebujemy wkrętów, więc yy... no zaraz będę.
A za jedyne dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć możecie zobaczyć, jak Adrian Adi Kocur daje się ugryźć kajmanowi w
Dlaczego dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć? Sobie usadowić.
Hmm. Myśl jakaś jest, ale... Ty, no jeszcze jest ta. Nie zauważyłem jej. Ja tak coś myślałem, kurde, jeszcze jedna powinna być taka dość yy, fajna. Dobra, załóżmy, że byłoby coś takiego. Czy ja mam poczucie estetyki? Jak chodzi o rośliny? <laughs>
Oboje wiemy, oboje znamy odpowiedź.
Tak, <laughs> myślę, że tu wszyscy znamy odpowiedź. Czy to w ogóle zdaje jakkolwiek egzamin? Bo czy Insularis wykorzysta to w taki sposób, że będzie na przykład kitrał się totalnie tam za doniczką, czy właśnie wykorzysta ten fajny punkt do tego, żeby się wygrzewać? Nie wiem, ale sprawdzimy wpuszczając go. Okej, no żarówa jest w miejscu lepszym niż była przedtem. Czy Insularis będzie chciał z niej korzystać? Nie wiem. Rzuciłbym jeszcze bardziej freestyle'u tutaj. Co myślisz?
No?
Ej, no cykam się szczerze.
Nie, dobra, bez przesady, nie, bez przesady. Wiesz czemu? Bo to masz taką ekstra zieleń, która ma się z jesienią kurwa zmieszać? Przepraszam za przekleństwo.
Ale no spadają liście z drzew. Normalka.
To bardziej wygląda, jakby gniło, a nie spadało.
Nie, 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 nie wygląda tak wcale. Nie, bo wiecie co? Powiem wam szczerze, ja bym to terrarium zrobił genialne, ale jedyna rzecz, która mi przeszkadza, to ta gotowa ścianka. Ona naprawdę utrudnia mi pracę, ale pomyślimy nad tym. Wiecie, pomyślimy może... Yy, znaczy, terra to będzie dużo do zrobienia w ogóle. Yy, mam pytanie do Was. Czy chcielibyście zobaczyć, to już będzie hardcore, bo będę przygotował terrarium dla nietoperzy, które będzie znacznie większych gabarytów i będzie tam bardziej skomplikowane, dlatego że będziemy używać zaprawy cementowej, jakichś tam innych rzeczy. Myślę, że będzie bardzo ciekawie, bardzo fajnie. Tylko pytanie, czy chcielibyście obejrzeć tak, no wiadomo, to nie będzie trwało trzy dni, tak jak będę to robił, tylko zobaczyć to w jednym odcinku. Jeżeli tak, napisz koniecznie w komentarzu. Będę i tak robił, więc może akurat chcielibyście na to popatrzeć. I co sądzisz, Michael? Czy to może być finalny efekt?
Eee, no jest ciekawiej niż było, na pewno. Eee, finalny efekt byłby pewnie, jakbyś szyby włożył.
No i węża. No to jedziemy z tym. A więc przyszedł moment długo wyczekiwany, najdłużej, bo tak naprawdę mamy finalne terrarium. Jak się prezentuje? Uwaga. No jest nieźle, ej. Nie mówcie, że nie, no kurde. Okej, wygląda tak, jest troszkę zieleni, jest drzewko. No nie, no uważam, że naprawdę wygląda spoko. Jest na co popatrzeć, ale najważniejsze. Najważniejsze, jak w tym będzie wyglądał nasz snake. No to bierzmy się za pannę.
Uuu, cześć śliczna. Cześć perełko nasza piękna. Dobra kochani, no to wpuszczamy piękną księżniczkę naszą. Proszę bardzo. Hmm. Tak jest. Panna jest w środku. Zwierzę niebezpieczne, więc jest to konieczne. Cyk. Zamykamy. I no po prostu szybka się nie odsunie. Już pomijając fakt, że tak naprawdę ścianki są skonstruowane tak, że nie są w stanie e, tak jakby wcisnąć się aż tam do krawędzi szyby, ale no jest jak jest. Oczywiście wygląda przepięknie, ale jakie terrarium by nie było, nawet w takim zwykłym, standardowym boksie chwilowym ten wąż prezentuje się po prostu torpedowo. A więc chodźcie teraz bliżej i zobaczcie, jak wygląda.